O, patataj, patataj, patataj. I lecimy do tyłu. O, puu. Ała! Zakwasy są takie piękne, ale to jest takie uczucie. O Jezu, to jest tak wspaniałe uczucie. Tęskniłam za tym, więc no miałam do wyboru właśnie dzisiaj iść znowu na siłownię albo sobie skoczyć na basen. No i stwierdziłam, że będę sobie urozmaicać treningi, żeby cieszyć się aktywnością fizyczną. Nie tylko siedzieć na siłowni i przerzucać to żelastwo, tylko różne właśnie dyscypliny. I zapisuję się właśnie tutaj na basen do instruktora, żeby nauczyć się lepiej pływać, no bo wiecie, ja żabką <laughs> i na plecach potrafię pływać, no a wolałabym, wiecie, tak no lepiej, lepiej, tak? Moje dziecko <laughs> uczy się pływać, to i mamuśka będzie uczyła się pływać, ale jeszcze mam super pomysły na inne dyscypliny sportowe. Wcześniej w ogóle nie czułam chęci na powrót do aktywności fizycznej. To się we mnie obudziło dosłownie z dnia na dzień. Po prostu każda z nas mamusiek ma swoją porę. Jednych mam przychodzi od razu po porodzie, chcą wracać do formy. Inne mamuśki potrzebują pół roku, inne rok, inne 3 lata, a inne w ogóle nie czują potrzeby wracania.
do jakichś tam swoich, wiecie, dziecko jest najważniejsze. Tak, natomiast ja czuję, że przyszła moja pora. No, 1,5 roku minęło od porodu i ja czuję, że potrzebuję, po prostu sprawia mi to przyjemność, aktywność fizyczna sprawia, że jestem szczęśliwa, więc i jazda z tym. <laughs> Dobra, nie byłabym sobą. <laughs> Jezu! O kurde. Gdzie ty tu weszłaś?
Piłeczka poleciała. Tak, gdzie jesteś? Ale jesteś wysoko.
Kombinator?
Kto jest taki piękny?
Kombinator.
Kto jest taki piękny? Ściana.
A, włos tam jest.
A włos.
Wszędzie.
Z głowy.
No muszę wam pokazać tą kurteczkę. To jest piękna, jest piękna. Właśnie szukałam takiej jeansowej z białym futerkiem i znalazłam na Bornie. No, zainspirowała <laughs> mnie ta pogoda, która ostatnio była, że już wiosna idzie, więc takie kurteczki, no to ona jest tak cieplutka, więc teraz jak się troszkę chłodniej zrobiło, no to petarda. Jezu, jest po prostu idealna. Zobaczcie, jak się pięknie układa. No i już nie wszystkie rozmiary zostały. Miałam wam później w ogóle wrzucić to storkę właśnie z tą kurteczką, ale mówię nie, patrzę, że już się wyprzedaje, to dziewczyny. <laughs> Może jeszcze te, które są zainteresowane, no to zdążycie. Jeszcze drugą, podobną. Ale no już nie ma futerka, tylko ma właśnie taki kożuszek. Ten kożuszek jest tutaj, cała kurteczka jest nim wyścielona. No i troszeczkę ma inny odcień. No ale też jest petarda. I chyba jest w większej ilości rozmiarów niż ta wcześniejsza. Też zostawiam Wam link.
<laughs> Po treningu to słuchajcie, jestem taka głodna. Taka głodna. Och, buratka, buratka, po prostu ona aż błyszczy. Jezu, och, ta. Przepraszam was za te dźwięki, ale po prostu.